Co tu się dzieje?
A, to nie ty.
Jezu Chryste, mnie trzasnął.
To ja myślałem, że to karzeł.
Ty masz jakieś trzaski, k***a, człowiek. Witam, ja jestem kamerzysta, a w dzisiejszym odcinku zobaczymy, jak wyglądają już w sumie ostatnie przygotowania do walki. Kubańczyk, może byś odłożył telefon w tak ważnej, tak ważnej chwili.
No jak to jak będzie wyglądała ta walka, pa? Tak o, no próbuj bić. A, a Kruszwil zrobi tak o. No i koniec, no.
Ale ta, a, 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 aż tak w niego wierzysz?
No myślę, że...
Kruszwila?
Widziałeś, co dzisiaj mówił na ważeniu? Do Mini Majka?
Co? On tak stanął do niego.
Ale zobaczcie sobie...
Kurwa!
No.
Kurwa, pana zabiję cię! <laughs>
Zobaczcie sobie. I tak o wchodzi, nie? Marek.
Mówi normalnie tak stanął do niego do kamery i tam. Kurwa jebana, zabiję cię!
Tak, tu wypipczemy. Ale tak było, możecie sobie zobaczyć na shotach. E, I co, jedziemy chyba do hotelu do Mareczka, bo mamy lepszy, lepszy oczywiście apartament niż oni.
Dokładnie, e, dokładnie, Mini Mike podejrzewam, że jest obsrany.
Ty, a tam będzie ta, ta wódka?
Wódka, dziewczynki.
Czekaj, weź na chwilę może stopkę. Dobra, to teraz pogadamy.
Wódka, dziewczynki. Smakołyki.
No, o, smakołyki też będą?
Tak.
No to idziemy.
Już mogę? Już mogę?
A Karzeł, ty co się cieszysz, że smakołyki będą? Dobra, jak z młodszym synem, proszę bardzo, ty pierwszy. Yy, cięcie i widzimy się w hotelu.
Ty, to chyba ten hotel, nie? Co ty palisz?
Waporyzer to jest, byczku.
Ale z czym waporyzer?
Dobrymi rzeczami, no. Chmurki nie lecą, można sobie w hotelu zapalić.
Ty, ale to, to przypadkiem nie jest Marek? Co oni robią?
C B D, lecznicze. Pa, Marek, ty! Zobacz, tarczuję na ty!
No jest kurwa.
Co robisz?
Taki wariacik, taki wariacik.
Ale ty!
Lewy, prawy.
Nie wytrzymał ciśnienia.
Jeszcze! Nie wytrzymał?
Jeszcze. Nie wytrzymał, zobacz.
A, cze a czemu to ten? A czemu Kaniowski go tar tarczuje?
Chłopie.
Nosi gościa.
Jezu, łokieć, Jezu!
Łokieć?
Łokcie wal, łokcie, bo nie wolno.
Maro! Ale pa, ale jest moc, ty, Maro!
Ty, ale nie wolno.
Gdzie jest ten mini Mike?
Ale cię nie poznaję, dwa dni cię nie widziałem, a ty się zmieniłeś, ty.
Taki dzik, nie?
Ale
Gdzie jest mini
Ale Marek,
dzik.
Mike?
Marek, dlaczego na recepcji on cię tarczuje? O co chodzi?
Tego się nie robi na recepcji, to się robi w
Weź mnie jeszcze trochę
To jest
hali.
potarczuj.
nagrywane, że jestem jego trenerem? O nie!
Nie no, ogólnie my dopiero przyszliśmy tutaj, nie wiem, o co chodzi właśnie.
Ale o co chodzi? Czemu on na recepcji? No co ty?
Po prostu, powiem ci tak, tam jest sala. Ja mówiłem Markowi, żeby tam to robił, ale jego już tak nosi, że już tutaj wali. W skarpetach, zobacz, nawet buty zdjął, a skarpetek już mu się nie chciało.
Pa, bez faktycznie.
Tak go nosi.
Dobrze. Masakra. Ale jest siła, ty.
Teraz no, ja bym się oglądał jakiś film. Z Van Damme chyba
Jest siła, nie?
Dobra, idziemy do mini Mike'a?
obejrzał.
Nie, weź się uspokój, w hotelu nie można
A gdzie jest Mini Mike?
Ja muszę go dzisiaj już.
awantur. Ale w hotelu
Ale to jak on
Ja muszę...
nie można awantur
go zleje,
Ja dzisiaj już mogę.
robić. Nie.
ty słyszysz, jak go zleje w hotelu, to też walki wycofają.
Nie, to już walki nie będzie, no pewnie, będzie przypał.
Nie! Ja, ja dzisiaj.
No ale z czego chcesz zlać teraz?
Ale przypał będzie, trzymajcie go.
Co wy mu da... A co wy mu dosypaliście? Bo on się
No do czego karła?
No kole
nie zachowuje tak.
A nie, ten jest spoko.
tylko wypił.
Może go wal.
Boxdela, zobacz, Boxdela zaatakuj.
Pa, wal go!
Przećwicz, przećwicz.
Patrz, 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 wal,
Wal go!
Od razu
wal, wal!
O,
na żebra.
Marek, no uspokój się, co wy mu daliście? Co, co wy mu daliście? Co wy mu daliście? Dobra, Michał, Michał, daj mu spokój, bo on się czegoś na... Co ty się nabuchałeś?
Co tu się dzieje? Powiedz mi, gdzie jest pokój Majka?
Nie.
Gdzie jest pokój mini Majka?
Nie, no chcę iść do minimajka, to przecież to będzie masakra.
Gdzie jest pokój Majka?
Kole tylko wypił.
Aha, ja go nie utrzymam. Nie.
Kole tylko wypił. Elo!
Nie utrzymam go, co mam z nim zrobić, ty? Bo włodarze cię nie...
Gdzie jest pokój Majka?
Jebało mu od tych, od disco.
No. Tak, od disco!
Przede wszystkim
Od disco mu odwaliło.
nie bij Boxdela, przede wszystkim, bo dwie minuty będziesz musiał.
Kuba, chwyty obezwładniające zastosuj jakieś, nie wiem.
Tak, obezwładniający chwyt?
Nie uczyliście gdzieś w szkole na przykład.
Obezwładniający chwyt.
Obezwładniające chwyty.
Taki chwyt, patrz. O, jak dziecko w szkole.
Dobra, gdzie jest pokój Majka?
Idziemy.
Już mówiony. Trochę lepiej, wynoszę.
Ja wiem, gdzie on jest.
Marek! No Marek, no
Idziemy?
Nie, weźcie się uspokójcie, ja idę do windy.
nie, nie nakręcaj takich scen, no to jest beka, ale...
Zobacz, ja wiem, gdzie jest Mini Mike.
Na razie.
Zobacz, ja wiem gdzie.
Ty wiesz, o co chodzi, nie? Że, że ten, że niby głowa w kiblu i że niby Cracovia i że niby wiesz, wiesz o co chodzi.
Mike!
Żarciki przed walką.
A nie, tutaj go nie ma.
Ale też ten, że to Cracovia, tak? Tak? Że mecz?
No ostatnio widziałem go tutaj.
W sensie w kiblu, tak? Głowę.
No. Dobra, co, szukamy go dalej, tak?
Co? No szukamy go dalej, no dawaj.
Szukamy go dalej.
Masz jakieś inne pomysły? Ja nie mam pomysłu.
No nie, no szukacie po pokojach.
Ty! Bo w kiblu go nie było. W Krakowie nie wyzywał.
Szukaj, to w drugiej trzeba, w drugim trzeba szukać. Tam jeszcze jest kibel.
Nie, bardziej po pokojach bym teraz szukał.
Po pokojach?
Tak, w końcu znajdziemy.
O, przepraszam, wie pani, gdzie jest Mini Mike? Nie ma pani pojęcia. Ale co, naprawdę chcesz go bić przed walką? No to jest głupi pomysł.
No kurde, ja już nie mogę wytrzymać, jestem na takim ciśnieniu, żeby jakiegoś karła zlać. Nigdy też tak się nie czułem.
Ale co, to jest sala konferencyjna. Może...
Nie, no to chodź do windy, musimy w windzie szukać.
Marek, ale skąd on ma to wiedzieć?
Gdzie jest Mike? Gdzie jest mi Mike?
Marek, nie wiem.
Ja mam ciśnienie, żeby go zabić. Słuchaj, jutro walczę, ale ja chcę go zabić. Gdzie jest mini Mike?
No dobra, ale kurwa weź się nie rzucaj do mnie.
Wiesz, ale wiesz, gdzie jest mini Mike?
Nie, nie, nie wiem, maybe you know where is uh, Minimize.
Jestem w takim ciśnieniu.
Yeah, he's in my room. I'm training him.
Gdzie jest mini Mike?
I'm training him.
Gdzie jest mini Mike?
I'm his coach.
Gdzie jest mini Mike?
Nie wiem, Marek, kurwa, ale weź.
Gościu! No gościu! Mam tak... Ja muszę go zabić dzisiaj, czaisz?
Bro, bro, chill.
Kurwa, Marek, ty jesteś nie, ty weź spierdalaj stąd, Marek, idź stąd.
O co ci chodzi? Co, mam tobie mordę obić?
Chill, bro.
Co?
Dobra, Marek, wejdź!
Gdzie jest mini Mike?
Wyjdźmy stąd, wyjdźmy stąd, bo zaraz zostaniesz zęby, no wyjdź, no nie, nie, nie rób przypału, wyjdź, wyjdź stąd, Marek, serio.
Gdzie jest? Znajdę karła i go zabiję.
No, co ty myślisz, że w windzie będzie?
Nie, ja wiem gdzie jest.
Wiesz gdzie jest?
Hmm, no czwarte piętro, no to gdzie może być. Nie kręć tego tego.
A nie serio wiesz gdzie jest?
Ta, no. W sensie, no się kogoś ogarnie. Chyba ktoś powie, się podsłucha coś.
A co, serio chcesz go napisać?
No.
Teraz go chcesz napisać?
No.
Ja mam to kręcę czy nie, bo już nie wiem.
No nie, nie, nie.
O Jezu, Marek, jaki wstyd.
Może ktoś otworzy.
Stało się coś?
Nie, bo ja będę jutro z Golą gadała, bo potrzebuję twój autograf, bo obiecałam znajomej, że wrócę jutro z autografem do domu.
Okej. A dasz radę zapukać, bo ja mam rękawicę.
No dobra.
To weź zapukaj.
Mike nie otworzy.
No jak nie otworzy?
To nie otworzy. Mówię ci, że nie otworzy. Na pewno ten pokój, nie? No to poczekamy, no.
sto procent.
Jak chcesz, to możemy czekać nawet do jutra.
Będę czekał do jutra. A czemu mi nie chce otworzyć?
No nie wiem. Może cię nie chcę widzieć przed walką.
Może widzieliśmy się dzisiaj.
No widzieliście się dzisiaj. No ale widocznie teraz już nie chcę. No co mam ci powiedzieć, Marek? No chodź.
To dawaj tego drugiego.
Którego?
No czeka.
Jacka?
No.
Co ci to da, że pobijesz Jacka, no?
No muszę jakiegoś karła znać.
No ale co ty jesteś pogromca karłów, czy co?
Czaisz. No a co?
No ja nie rozumiem.
No ten nie chce mi otworzyć, to co? Muszę jakiegoś karła dzisiaj dobywać.
No to co, idziesz serio tego mini Jacka na, nawalić?
No a co mam zrobić? Jak ty byś się zachował w mojej sytuacji? Jutro jest walka, a ja jestem na ciśnieniu. To tak jak ty dwa dni bez alkoholu.
No i nie przesadzaj. Dobra, jak chcesz, no to chodź, na, napieprzysz mu, no.
Ale mu rozkwaszę ryj.
Weź się, człowieku!
Co tu się dzieje? A, to nie ty.
Jezu Chryste, mnie trzasnął.
To ja myślałem, że to karzeł.
Ty masz jakieś trzaski, k***a, człowieku. Ogarnij się.
Jak ja go... Jak ja wejdę tam...
Weź k***a obok niego stój tam lepiej, ja tam nie będę stać obok niego.
Jak ja wejdę do tego oktagonu, to ja go rozniosę. Co?
Weź ty się ogarnij, człowieku. Wychodzimy? Chodzimy?
Idziemy, idziemy.
Co tu się stało przed chwilą? Podwaliło mu, no nie widzisz, co się dzieje?
Gdzie jest karzeł?
No na dole jest, ale to nie wiem, czy ty k***a, ty się na mnie rzuciłeś. Czemu w ogóle wyszliśmy na tym samym piętrze? O co tu chodzi? Uspokój się. Weź, bo sobie rękę złamiesz. Jutro k***a nie będziesz mógł walczyć. Uspokój się do k***a.
Nie, nie, ja już nie daję rady. Ja go zniszczę.
No dobra, zostaw go, ej!
Co? Co? Co?
No dobra, zostaw go, człowieku.
No co, jesteś karłem, ta?
No zostaw go.
Mam ciśnienie na karła, czaisz?
Patrz, no, na wariata, no.
Ta.
No dobra, zostaw go, Marek.
No co? Ty chcesz, chcesz na buty się zaumawić? Chcesz? No, no chodź, no! Dawaj, dawaj, karzeł, no!
Kurwa, uspokójcie się obydwoje.
A jak ja dzisiaj nie pobiję jakiegoś karła, to nie wytrzymam. Za ile, za ile jest ta walka?
Weź go, kurwa, ogarnij. Weź idź stąd, kurwa, nie wkurwiaj mnie. Idź stąd też. Chryste. Chodzę do tego hotelu.
Zostaw? Ale czy powiem ci, człowieku, ja mam takie ciśnienie. Za ile jest walka?
Za ile jest walka? Nie wiem.
Dokładnie, w minutach.
Nie wiem, za ile jest walka, uspokój się. Wiesz, jaką szody robisz? Boisz się ciebie. Zobacz człowieku. Zaraz się pobijesz, tak? Mini Majka, za chwilę masz walkę. Ale nie teraz.
I, idę spać.
I nie jego. Wariat. Idź z nim, idź z nim do pokoju.